Rafał, na kwadrans przed końcem wprawiasz stadion w ekstazę, zdobywasz bramkę na jeden zero. Ostatecznie no, remisujecie z Wartą Poznań jeden jeden, ale można tutaj czuć chyba ogromny niedosyt, no bo z perspektywy boiska wydaje mi się i zarówno z boku, tak jak się patrzyło, byliście chyba z drużyną, która stworzyła sobie no, znacznie więcej takich sytuacji dogodnych.
No dokładnie, no jest niedosyt trochę, bo zważając na to, w której minucie strzelamy bramkę i, i w której tracimy, no to taka drużyna jak Sandecja z takim doświadczeniem, z takimi zawodnikami, no to musimy to jednak do, do końca ten wynik do, do, dotrzymać do, i, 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 no i w końcu wygrać na tym naszym stadionie, a tak się nie stało, wiadomo. Patrząc na to, jak, jaką drogę i, i, i ile zwycięstw odniosła Warta Poznań, trzeba szanować ten wynik, ale, ale tak jak mówię, no jest niedosyt, bo mogliśmy się pokusić o, o trzy punkty i, no i to by był taki niezły, myślę, zwrot yy, i, i mogłoby nam to dać dużo, dużo gdzieś takiego kopa i, i, i motywacji do tego, żeśmy zaczęli iść w górę.
Wspomniałeś o tej bramce straconej w końcówce i tutaj też proszę powiedzieć, czy jest jakiś niesmak w drużynie. No Kamil Ogorzały stał za linią, no na pewno z, z dobrą minutę sędzia go nie wpuszczał i, i zaraz pada bramka. No jednak ten jeden zawodnik gdzieś w defensywie zawsze by pewnie pomógł i, i czy można tutaj szukać też jakiegoś no, wytłumaczenia, choć delikatnego.
No ja uważam, że wiadomo, sędziowie to, to, to też ludzie, popełniają błędy raz na naszą korzyść, raz na naszą niekorzyść, ale mimo wszystko no gdzieś my jako drużyna nie możemy szukać usprawiedliwień, że tam jednego zawodnika brakło czy coś. Uważam, że szło zapobiec tej bramce i mogliśmy, mogliśmy zachować czyste konto. Tak się nie stało i idziemy dalej. Trzeba przyjmować to, co, to, co jest. Niestety nie ustrzegliśmy się błędu, straciliśmy bramkę, ale, ale tak jak mówię, no, ta gra dzisiaj już wyglądała lepiej i miejmy nadzieję, że to będzie dobry prognostyk przed następnymi spotkaniami.
Na koniec też chyba warto pochwalić kibiców, bo nieważne czy wtorek, niedziela, sobota, która godzina, no atmosfera przy Kilińskiego jest kapitalna, serce się raduje.
No dokładnie, warto podkreślić to, co oni robią na tych trybunach, bo naprawdę wielki szacun i no i mega, mega grać dla, dla takich kibiców i sama przyjemność strzelać tutaj bramkę, słyszeć swoje nazwisko i, i to, jak nas wspierają, dopingują, bo czy to u siebie, czy na wyjeździe, bo tak jak mówisz, piątek, sobota, niedziela, którakolwiek godzina, przyjeżdżają, są, dopingują, głośno, głośno krzyczą, także też szkoda, że się nie udało wygrać dzisiaj, no bo byliśmy bardzo blisko, no i jest trochę taka, taki żal, bo, bo tak jak mówię, no dla nich w końcu moglibyśmy zapunktować, bo naprawdę na to zasługują i tak jak mówię, jeszcze, jeszcze raz wielki, wielki, ogromny szacunek.
Dzięki, Rafał, i powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.